Wejrzawszy na podgórskich kątów positury, gdzie tylko same skały, lasy, strugi, góry. O ziminy nie pytaj, cnoty też. Chleb z gruce, z szałasu trochę bryndze, żyntyce i bunce. Pisał Wacław Potocki. Czy miał na myśli Bieszczady? Pewnym jest, że określenie na Bieszczadzie oznaczało, że opisywane zdarzenie miało miejsce na granicy. Za Bieszczadem to chodziło o wioski po drugiej stronie gór. Legendarna dzikość Bieszczadów wynika z faktu, że po II wojnie światowej zostały one wyludnione. Przez około 40 lat nie były na większą skalę praktycznie użytkowane gospodarczo. Na tereny dawnych wsi, pól ornych i pastwisk spontanicznie powrócił las. Dzisiaj lasy pokrywają ponad 80% powierzchni Bieszczadów.
No, nareszcie Bieszczady!
Witam. Cześć. Cześć, Przemek. Przemek, Hubert jestem.
Darek.
Cześć. Jak podróż?
No bomba, stary, taką kolejką to marzenie.
Z takimi widokami.
Nie dłużyło się ani trochę.
Super, fajnie. No to jedziemy.
O, masz samochód? Jest, to prowadź nas.
Mam, jest. No to chodźcie.
Bieszczadzki Park Narodowy po wielu latach starań został utworzony w sierpniu 1973 roku. Obejmował zwarty obszar wyższych partii masywu Tarnicy i Halicza oraz szczytowe partie pasma Połoniny Wetlińskiej o łącznej powierzchni około 5580 hektarów. W 1989 roku park powiększono do 15 710 hektarów. Jednak dalej poza jego granicami znalazły się ważne z punktu widzenia ochrony przyrody ostoje zwierzyny. W 1991 roku nastąpiło kolejne powiększenie obszaru parku do około 27 tysięcy hektarów. 70% tego obszaru objęto ochroną ścisłą. W roku 1996 i następnie w 1999 do parku przyłączono kolejne tereny dawnych i opuszczonych wsi. Wokół parku utworzono otulinę o powierzchni ponad 52 tysięcy hektarów. Bieszczadzki Park Narodowy wraz z parkami krajobrazowymi Ciśniańsko-Wetlińskim i Doliny Sanu jest częścią sieci Natura 2000. Stanowi ona spójny system obszarów chronionych na całym terytorium Unii Europejskiej. W jej skład wchodzą obszary specjalnej ochrony wyznaczone zgodnie z zaleceniami dyrektywy ptasiej, uwzględniającej specyficzne potrzeby związane z regularnymi wędrówkami ptaków na kuli ziemskiej oraz specjalne obszary ochrony wyznaczone zgodnie z zapisami dyrektywy siedliskowej, których głównym celem jest zachowanie zagrożonych siedlisk. W Polsce sieć Natura 2000 obejmuje około 10% powierzchni kraju.
Ostoja Bieszczadzka, łącznie z przylegającymi do niej terenami chronionymi na Słowacji i Ukrainie, stanowi międzynarodowy rezerwat biosfery Karpaty Wschodnie.
W mroku puszcz, wśród pionów olbrzymów leśnych, błąkały się istoty nieznane, tajemnicze i groźne.
Tu straszył lasowik kudłaty, bystronogi, podstępny, chichotliwy.
Tam bies obrał sobie siedzibę w spróchniałej dziupli, w innym zaś miejscu tańczyły złudne korowody majaków mglistych i krasnych promyków migotliwych.
Pierwszy kontakt z dziką naturą Bieszczadów zwykle rozpoczyna się od górskich rzek i potoków, gdzie przyroda najdłużej opierała się przekształceniom. Taki las z drzewostanem olszowym, a często olszowo-wierzbowym, nazywamy Olszyną Karpacką. Tutaj na kamieńcach spotykamy wysokie do 1,5 metra parasolowate liście lepiężnika wyłysiałego. Na wyższych terasach rośnie śnieżyca wiosenna w odmianie wschodniokarpackiej i tojad mołdawski. Wysokie runo tworzy trybula leśna i oset łopianowaty. Miejscami zalegająca po obfitych opadach woda tworzy podmokłe grzęzawiska, siedliska dogodne dla olszyny bagiennej, gdzie w runie spotykamy sitowie leśne. Wilgotne i kamieniste siedliska na wyższych terasach preferują również rozchodnik karpacki i pióropusznik strusi. Ten karpacki ślimak, pomrów błękitny, często widywany jest przy dużej wilgotności, nie tylko w lasach łęgowych. Tutaj jednak jest go najwięcej. Miesiącznica trwała jest rośliną typową zarówno dla olszyny karpackiej, jak również dla wilgotnych podzespołów buczyny i skalistych siedlisk jaworzyn górskich. W lasach łęgowych występuje zawsze na wyższych terasach, poza strefą regularnie zalewaną wiosennym wezbraniem nurtu wody. W nurcie górskich potoków spotkać można rzadkie już w Polsce ptaki, bociana czarnego i czaplę siwą. Na kamieniach uwijają się często, w poszukiwaniu wodnych owadów lub skorupiaków, pliszka górska, a także pluszcz.
W głębszych miejscach penetruje swe łowiska wydra, wyławiając ryby stanowiące jej pokarm. W Ustrzykach Dolnych znajduje się ośrodek naukowo-dydaktyczny, placówka Bieszczadzkiego Parku Narodowego. Prowadzi on badania naukowe i rozległą działalność edukacyjną i udostępnia do zwiedzania jedną z największych w Polsce ekspozycji przyrodniczych. Ośrodek naukowo-dydaktyczny zajmuje się prowadzeniem badań dotyczących inwentaryzacji cennych stanowisk, rozpoznania zagrożeń i analizowania przemian w przyrodzie Bieszczadów. W budynku ośrodka mieszczą się ekspozycje muzealne dotyczące przyrody i historii Bieszczadów. Oprócz zagadnień przyrodniczych w ośrodku w Ustrzykach Dolnych oraz w mniejszym, głównie informacyjnym ośrodku w Lutowiskach organizowane są wystawy poświęcone problematyce kulturalnej i historycznej regionu bieszczadzkiego. W Bieszczadzkim Parku Narodowym znajduje się 11 ścieżek dydaktycznych, do których wydane zostały specjalne książkowe, bogato ilustrowane przewodniki. Prowadzone są tu zajęcia ze szkołami, które uczestniczą w rozległym programie edukacyjnym. Każdy uczeń gimnazjum może tu uczestniczyć w wykładach, grach i zabawach poświęconych przyrodzie oraz w kilkudniowych zajęciach terenowych odbywających się wiosną i jesienią. Tutaj młodzież szuka śladów bytności niedźwiedzia brunatnego, niekwestionowanego króla karpackiej puszczy. W zimie, gdy śnieg okrywał kępy mszyste i porośl drobną trawiastą, obok śladów racicą i kopytem wybitych, plątały się inne, ledwie dostrzegalne, kluczące, a niedostępne. To wilcze zgraje, głodne skradały się, węsząc zdobycz upragnioną. Biada temu rewirowi, nad którym zadrży w cichą noc ponury jęk ich wycia. Pisał Potocki w swojej powieści. Jednak drapieżnik nie zabija dla przyjemności. Wilk jest wyspecjalizowanym myśliwym, polującym, by przeżyć i wykarmić swoje potomstwo. W naturalnych ekosystemach drapieżniki wraz z roślinożernymi ofiarami tworzą istotny element łańcuchów pokarmowych. Człowiek polujący na jelenie dla zysku lub dla przyjemności traktuje wilka jako swojego konkurenta.
Wilki po zaspokojeniu głodu oddalają się od zabitych ofiar i dzięki temu wiele drobnych ssaków i ptaków żerujących na pozostawionych resztkach ma szansę przetrwać śnieżną bieszczadzką zimę. Obecnie watachy zostały mocno uszczuplone. Liczą zaledwie po 3 do 5 osobników i nie mają już dawnej sprawności łowieckiej.
Jeden jest godny wilka współzawodnik. Ryś plamisty. Tępiciel saren, zuchwały wróg jeleni młodych. Trudno wykryć cętkowanego kota. Wybiera on takie ostępy i wertepy, gdzie ani człowiek, ani zwierz dotrzeć nie mogą. Z rzadka tylko zdradzą go ślady na śniegu albo zadziory na korze, gdy czyścić zacznie i ostrzyć pazury.
Dawniej ryś żył w całej lesistej Europie. Jest największym europejskim kotem. W Polsce objęty ochroną gatunkową. Jest kotem samotnikiem, prowadzącym bardzo skryty tryb życia. Poluje zawsze z zasadzki, nigdy nie uganiając się za swą ofiarą. Dlatego też jego największym atutem jest doskonały kamuflaż. Nie wiadomo, ile osobników mieszka w Bieszczadach. Spotkania należą do rzadkości.
Jak my się lubiły. Suche werby cwyły.
Puszczyki uralskie, jak wszystkie sowy, mają nie tylko doskonale rozwinięty zmysł wzroku, ale także niezwykle wyczulony słuch. Polują nocą, dzień przesypiając zwykle w wypróchniałych pniach buka lub jawora. Puchacz jest największą sową, rzadziej widywaną niż puszczyk. W nocy, w czasie lotu wygląda niesamowicie, ze swymi błyszczącymi oczami oraz imponującymi rozmiarami. Bezszelestnie potrafi przemykać się pomiędzy gęstwiną leśną, z daleka namierzając zbłąkaną w ściółce mysz.
Z pomiędzy korzeni buka pod piniaszkowym wypływa połyskująca stróżka wody. Łączy się z inną i jeszcze inną. Krętym a wąskim korytem, prawie niewidzialnym w ulewie zieleni, przyjmując to cichutko, to wesoło ciurkające strumyczki.
Urasta do parskającego kroplami potoku. To San. Ziemia to piękna, trudna i taka bliska. Kolejny zakręt historii zostawił ten nadsański skrawek bezludnym prawie, dla obcego niemym. Szeptem przemawiającym zarośniętymi krzakami chałupska, niszczejącym cmentarzem, porzuconym pługiem. To naprawdę unikalny szlak. Proszę, wejdźcie.
Bieszczady przed II wojną światową były najgęściej zaludnionym terenem Polski. Dziś, wędrując przez Bieszczady, oglądamy czasem duchy nieistniejących wsi. Najdalej wysunięty na południowy wschód rejon Polski. Przed wojną, po obu stronach Sanu, rozciągała się jedna z największych wsi w regionie. Dziś tylko ukraińska jej część przetrwała, jakby w uśpieniu, podczas gdy lewobrzeżna wieś Sianki całkowicie zarosła lasem. Zgodnie z regulaminem parku, poruszanie się po jego terenie na rowerach jest dozwolone wyłącznie po drogach publicznych i na niektórych odcinkach dróg wewnętrznych Bieszczadzkiego Parku Narodowego. Jesteśmy we wsi Bukowiec. Historia wsi rozpoczyna się w 1444 roku, kiedy król Władysław Warneńczyk nadał za zasługi Zankowi Wołoszynowi z Turki pustki ziemskie.